Przygotowując się do tego, do tego spotkania, chciałem opowiedzieć o mitach e-learningu, chciałem opowiedzieć o tym, jak złe są konotacje e-learningu, szczególnie po pandemii, chociaż przed pandemią też e-learning nie miał pozytywnego wizerunku, prawda? Natomiast no po co siać taki czarny ferment? My wiemy, że nie jest najlepiej, nie? Natomiast jest, jesteście Państwo, pomyślałem sobie co innego, że ja zmienię troszkę temat tego wystąpienia i pokażę Państwu też może te mity odczaruję, ale przez praktyczne przykłady. Co robię, jak robię i jakie mam w tym cele, a ponieważ jestem perfidny, podstępny i, i jeszcze jaki? Po, po, perfidny, podstępny i mam zawsze co innego na myśli, to zobaczycie Państwo, jak, jak do tego podchodzę. Plan jest taki, że zaprezentuję pomysły, z, kilka pomysłów z kursów, przykłady zastosowań różnych zadań i pokażę, jak jestem perfidny, tak? Czy pozostałe dwie, przecież tu nic nie widać. Czy pozostałe dwie, dwie, dwa etapy zdążę zrobić, to zobaczymy. Pierwsze zadanie. Zadanie o ukrytych celach dydaktycznych. Zadanie, które zawsze, tego typu zadanie zawsze daję na początku kursu, bo ja jeszcze tylko chciałem powiedzieć, że ja jestem e-learningowcem, który uważa, że taki prawdziwy e-learning to jest asynchroniczny. Uważam, że to, co przyszło do nas z pandemią, czyli nauczanie zdalne i dzieci siedzące przez sześć godzin przed monitorem, to była zbrodnia na tych dzieciach, która, która nastąpiła i należy to wykasować. Także jestem ten zwolennikiem i takim promotorem e-learningu asynchronicznego. Oczywiście blended, jeżeli ktoś potrzebuje albo uważa, że to jest... Wiecie, nie każdy jest Jerzym Stuhrem i, i może zaśpiewać piosenkę, śpiewać każdy może, nie? Prawda? Nie każdy, nie każdy jest dobrym prezenterem i potrafi powiedzieć i yy, zrzućcie mnie stąd, tak? Jak to było? Stoję przy mikrofonie, niech mnie który przegoni. Nie? Więc y, jestem zwolennikiem e-learningu asynchronicznego, no ale ten e-learning nie może być bezduszny, nie, to nie mogą być P D F-y, które wrzucamy do, do kursu i które studenci czytają albo nie czytają. W tej chwili to już y, dowiedziałem się ostatnio, że modele te generatywne A I potrafią przeczytać i streścić ten P D F, tak? I dać odpowiedzi na pytania jeszcze. Ok? Pierwsze zadanie, już na pewno Państwo przeczytaliście, co tutaj, co tutaj jest napisane, tak? Natomiast y, chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na, Jak mam mówić, żeby widzieć? Chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na to, że jest wyraźnie pokazana treść zadania, są kryteria oceny i jest jeszcze czas, tak? I jakie miałem tutaj cele dydaktyczne takie ukryte? Jest to klasyczny lodołamacz, tak? Jest to taki klasyczny, my na zajęciach, na zajęciach w sali często używacie, używacie Państwo takich gier, zabaw, rzucanie piłką, jakieś lodołamacze, które pozwalają na to, żeby te pierwsze zajęcia, żeby te pierwsze zajęcia złamały lód. Prawda? Bardzo często jest tak, że jak jest, ja, ja mam, miałem zajęcia, bo teraz już staram się nie mieć zajęć w sali, tylko przez, ile, przez internet. Jak miałem zajęcia na, na siódmej godzinie studentów, to ja musiałem pięć dziesięć minut spędzić czasu na to, żeby oni przestali myśleć o czymś tam, tylko zaczęli myśleć o mnie. Nie? Takie zabawy różne z piłeczkami, z rzucaniem jakichś, powiedz mi, co widzisz za oknem i tak dalej. To jest właśnie lodołamacz. Czy da się zrobić to e-learningowo? Da się. My w ten sposób budujemy grupę, sprawdzamy, no, taki rozruch kursu, ale zobaczcie Państwo, jaki ja tutaj jestem perfidny i, i pomysłowy trochę. Ja tu mam jeszcze inne cele. Sprawdzam, czy moje maile nie lądują w spamie. To jest pierwsze zadanie w kursie. Nie? Sprawdzam, czy maile studentów nie lądują, czy moje maile nie lądują w spamie studentów. Sprawdzam, czy każdy potrafi napisać post, bo to jest, to się dzieje na, post, na forum, tak? Czy, na tym, czy do tego postu potrafi zamieścić zdjęcie i co mi to daje? Daje mi to pewność, że student potrafi poprosić mnie o pomoc, jeżeli coś nie gra. Nie? Zrobi zdjęcie ekranu, mówi, panie Tomku, czy tam panie doktorze, to nie działa. Tak? Jest to w pewnym sensie spełnienie, spełnienie mm, wymogów tego rozporządzenia nieszczęsnego, które obowiązuje, że my mamy obowiązek przećwiczyć studentów przed y, używaniem platformy, tak? Zrobi zdjęcie, tym samym zdjęcie, no i to tak. Następ, następne y, zadanie, drugie zadanie, wspólne dochodzenie do celu. Y, mają się zastanowić nad różnicą między, różnicą jakości Mercedesa. Ja uczę zarządzania jakością, zarządzania produkcją i lean management również. To pozdrawiam tutaj koleżankę po fachu. Yy, mają się zastanowić nad różnicą jakości Mercedesa C L i Fiata Pandy. Nie, to bardzo fajnie wychodzi. Znowu jest Są jakieś kryteria oceny, jest ocena, jest czas tego, tego, tej dyskusji. I co? Jaki, jaki podstępny nauczyciel ma tutaj cele ukryte w tym zadaniu? No oprócz takiego celu merytorycznego, gdzie razem wspólnie budujemy pojęcie jakości, tych definicji jakości jest kilkanaście, a my zbudujemy na zajęciach swoją definicję, której się będziemy trzymali. Oczywiście ta definicja jest sterowana przeze mnie, nie? Coś im tam podpowiadam, jakoś tam nimi manipuluję i w jakimś kierunku ich popycham, ale jest to wspólnie skonstruowana definicja, którą łatwiej oni sobie przyjmą, tym bardziej, że ta definicja, którą ja bym chciał, żeby oni używali, jest zupełnie inna od tej, która potocznie nam się w głowach kojarzy, między innymi stąd ten Mercedes C L i Fiat Panda. Dodatkowe kompetencje, tak? Kompeten- czy, czy, czy na zajęciach ze studentami stacjonarnych zawsze mi brakowało tego elementu refleksji. Zatrzymania, pomyślenia, refleksji, nie? Tutaj ja mam taką możliwość, żeby student te refleksje, to zainteresowanie tematem, to przemyślenie po zajęciach, właściwie tu nie ma zajęć, tak, bo oni robią to wtedy, kiedy chcą, ale jest czas na tą refleksję, jest, buduje taką umiejętność tej refleksji. Motywację do zapoznania się z, wy, z wykładem, no bo jak rozmawiamy o Mercedesie C L i o Fiacie Panda, to może oni sięgną do tego mojego wykładu. Wykład jest w postaci mm, audio plus y, prezentacja. No i zaangażowanie w pracę w kursie. Kolejne ćwiczenie. OK. Czy można stwierdzić, że Mercedes C L jest lepszy, jest lepszej jakości niż Fiat Panda? I jeżeli można, to na, na podstawie jakiej definicji, co, co sprawia, że tak uważacie? To zadanie znowu jest ocena i czas. Do tego jeszcze wrócę, dlatego tak podkreślam te dwie, te dwie y, składowe definicji. Ok, i co tutaj perfidny nauczyciel ma na myśli? A no, oprócz tego, że budujemy definicję jakości, że wiemy, że Mercedes nie jest lepszej jakości według tej naszej definicji i tak dalej, i tak dalej, czyli tych merytorycznych powodów, dla których ja tam jestem, to mamy jeszcze umiejętność prowadzenia dyskusji, co często, co często w sali tradycyjnej mm, nie ma czasu na to. Nie ma czasu na to, prawda? Jeżeli ja mam wykład, to nie za bardzo jest czas, chyba że robimy tak jak tutaj któraś z pań y, y, proponowała flipped classroom, czyli odwróconą klasę, że definicję sobie robimy w, w domu, a na, na, na sali tylko y, myślimy. Tak jak powiedziałem, ja się tutaj strasznie dużo u was, od was uczę i, i nie ze wszystkim się zgadzam.
Część uważam, że się nie da, ale, ale się uczę. Argumentacji, studenci nabywają kompetencje argumentacji, uzasadnienia wypowiedzi, przyznania się do zmiany poglądów. Ile z waszych znajomych potrafi, znajomych potrafi się przyznać do zmiany poglądów? To tylko niektórzy politycy, prawda? Raz jest w tej partii, raz w tej. Krytycznego myślenia. Dobra, następna. Mam pięć minut jeszcze. To jest przykład zadania bez początku i bez końca. Zadanie trwa przez cały semestr. Studenci mają oglądać newsy, czytać telewizję, rozmawiać ze znajomymi i potem publikować, jeżeli coś znajdą. Tak? Chyba jest bardzo jasne, chociaż dałem niebieskie tło, ale nadal jest to chyba bardzo jasne. Teraz jakie cele mi tutaj przyświecały? Ano cele dydaktyczne. Student myśli o kursie przez cały semestr. Ogląda T V N czy T V P czy, czy, czy Republikę i myśli o tym, a może by tak Walaska zagiąć i jakieś tam koszty jakości, coś tam, coś tam znalazłem, opublikuję. Nie? Ten poziom zainteresowania, poziom myślenia o moim kursie, trzydzieści godzin mam w semestrze takiego kursu, tak? piętnaście godzin czasami, ale on, student myśli, jak ogląda wiadomości i wpadnie na coś takiego, to już wie, że jak mu się uda, to dostanie dwadzieścia punktów. Nie? Chociaż to chyba nie jest najważniejsze w całej tej zabawie. Tak mi się wydaje, że te oceny są przereklamowane mocno. Radość ze znalezienia konkretnego przykładu, zagląda do kursu stale, czyta posty innych uczestników, publikuje. Ok, sprawdza fake newsy. Następna, następna mm, kompetencja, która jest całkowicie pomijana. No, nie wiem, czy mogę powiedzieć na uczelniach, ale w mojej praktyce dydaktycznej jest całkowicie pomijana. Sprawdzanie fake newsów czy ocena źródeł. Ok, jeszcze inne zadanie, wyprawa do supermarketu, gdzie studenci mają iść do, iść do supermarketu, znaleźć, znaleźć yy, produkt, który jest oznaczony symbolem I S O dziewięć tysięcy jeden, zrobić zdjęcie i jeszcze odpowiedzieć na pytanie, czy jogurt z napisem I S O dziewięć tysięcy jeden jest lepszy, smaczniejszy niż ten bez tego napisu. Nie? Cele dodatkowe. Sprawdzenie praktyki, sprawdzenie teorii w praktyce. Czy ten jogurt jest lepszy? Czy to ma wpływ, czy posiadanie certyfikatu I S O dziewięć tysięcy jeden ma wpływ na smak jogurtu? Jaki ma wpływ? Yy, czyli empiryczne doświadczenie, potwierdzenie wiadomości z kursu, krytyczne myślenie. Ten jogurt wcale nie jest lepszy. Majonez kielecki jest lepszy, czy majonez winiary jest lepszy?
Buu, buu. Oczywiście, że kielecki. <laughs> Pogłębione zrozumienie tematu, bo zobaczcie, my się już w tej chwili zastanawiamy bar- bardzo merytorycznie nad tym, że tak naprawdę norma I S O dziewięć tysięcy jeden ma się nijak do tego yy, smaku czy wyboru, bo oba te majonezy mają I S O dziewięć tysięcy jeden, ja sprawdzałem, prawda? Umiejętność dyskusji, wyrażania swojego zdania, opinii, bronienie, bronienie punktu widzenia i tak dalej, i tak, i tak dalej. Te wszystkie rzeczy w e-learningu są do zrobienia. Została mi minuta. Okej. Plan jest, plan jest taki, że teraz y, możemy porozmawiać o tym, jak sformułować polecenie i określić nasze wymagania w stosunku do studentów, albo porozmawiać o czasie pracy wykładowcy i jak tutaj troszeczkę optymalizować. Kto jest za pierwszą, za pierwszą opcją, niech podniesie rękę do góry. Za drugą opcją? Dobra, to przelatujemy. Druga opcja. Z Państwa doświadczenia, jakie aktywności są najbardziej czasochłonne dla wykładowcy? Ocenianie, sprawdzanie. No, przy, przygotow-, dobra, trzymajmy się tej odpowiedzi. Ja jestem od Moodle'a, nie? I to są, to są rzeczy, które pozwalają oszukać czas poświęcony na sprawdzanie prac w Moodle'u. Być może nie tylko w Moodle'u, ale to jest o Moodle'u, tak? Po pierwsze, praca w grupach i podgrupach. Prawda? Znowu ukryte moje e, perfidne i, i podstępne motywacje są troszkę inne niż oszczędzenie czasu, tak? My nie potrafimy pracować w grupach. Studenci nie potrafią pracować. Ja nie potrafię pracować w grupie. Nie? Nie potrafię się znaleźć w różnych rolach w grupie. No, to, to są moje problemy. Nie będę się tutaj wam na terapię wywnętrzał, tak? Mam na imię Tomek i nie umiem pracować w grupie. Jedna, jedna praca, a ocena dla wszystkich. Czyli jeżeli w Moodle sobie umiejętnie to za, za, zaprojektujemy, to oceniając jedną pracę, oceny dostają wszyscy i komentarz dostają wszyscy, feedback dostają wszyscy, ok? Czy ja muszę ingerować w to, kto zrobił, co zrobił, ile zrobił?
Nie wiem. Tekst online. Nie test, tylko tekst online. Takie zadanie jest w Moodle'u i to zadanie się sp- sprawdza pięć razy szybciej niż plik, yy, plik Worda, który mi przyślą, albo plik Excela. Yy, Zadanie tekst online się sprawdza, sprawdza dużo szybciej po prostu. Podobnie jest z P D F-em. Moodle kocha P D F i ocenianie w Moodle P D F-ów jest znowu dużo szybsze niż ocenianie Worda czy, czy innego formatu. Włączenie opcji szybkiego oceniania. Są, jest taka możliwość, żeby, jak macie oceny, włączyć opcję szybkie ocenianie i wtedy można jednym ciągiem wszystkie, wszystkim studentom wstawić bańkę bez czytania tych prac. Odpowiadanie zespołowe. A, a to jest ciekawa rzecz, to się, to się nauczyłem o, od mojej Doroty i od Ani Turuli. One tak robią. One robią zadanie. Nie wiem, czy Dorota, ale Ania chyba tak robi. Robi zadanie, po czym nie sprawdza tego zadania, tylko daje wszystkie możliwe odpowiedzi. Sprawdźcie sobie sami. Nie? Dobrze zrobiłaś? Okej. Tak? Dobra. I, i to już jest koniec. I, i... Dziękuję.